Czwarty tom, siódmego lipca tysiąc dziewięćset drugiego roku. Jeśli dusza znosi wiele upokorzeń z Jezusem i z miłości do Jezusa, Pan wywyższy ją wiele razy. Ponieważ dziś rano błogosławiony Jezus nie przyszedł, czułam się całkowicie zmieszana i upokorzona. Po wielu więc zmaganiach, gdy tylko pojawił się, powiedział do mnie: Luiza zawsze upokarzana z Chrystusem. Ja zaś, będąc zadowoloną i pragnąc być upokorzoną z Chrystusem, powiedziałam: zawsze, o Panie. On zaś powtórzył: bycie zawsze upokarzanym z Chrystusem rozpocznie wywyższenie na zawsze z Chrystusem. Zrozumiałam więc, że jeśli dusza znosi wiele upokorzeń z Chrystusem i z miłości do Chrystusa, i jeśli będą one ciągłe, Pan wywyższy ją wiele razy i będzie nieustannie ją wywyższał przed całym dworem niebieskim, przed ludźmi, a nawet przed samymi demonami.